Jeśli chcesz poznać nowego mieszkańca mojej wioski, to zostaw łapkę w górę w tym momencie, to ci go przedstawię. Będziecie mogli się poznać i może się polubicie, więc zostaw łapkę w górę w tym momencie. Subskrybuj ten kanał w tym momencie, czerwony guziczek pod tym filmem. Jeżeli to już robisz, to jestem z siebie naprawdę bardzo dumny. Ale jeśli tego nie robisz, to zmień to w tym momencie i subskrybuj. Stań się widzem. A moim nowym mieszkańcem, bo już zakładam, że zostawiłeś łapkę w górę i subskrypcję, jest, słuchajcie, ten oto człowiek. On nazywa się Eryk. Cześć, Eryk. Eryk jest klerykiem i ma nawet krzyż na bluzce, więc jakby on będzie mógł udzielić mi ślubu w przyszłości, jeżeli poznam moją piękną przyszłą żonę w tym świecie, zagrajmy w Minecraft. Swoją drogą, jeśli nie widziałeś poprzednich odcinków, to wpadnij tam w kartę i po odcinku nadrób poprzednie filmiki, bo jeżeli nie subskrybowałeś wcześniej, to może ci się nie wyświetliły. Ogólnie to też zmieniło się tu troszkę sporo, powstał park, o którym mówiłem, a w nim drzewka, fajne ścieżki, i tritsus, właśnie słuchajcie, do tego, co się stało złego, bo stało się coś bardzo złego. Co robisz? A co? Słuchajcie, generalnie mam podejrzenie, że tritsus kradnie moich villagerów, kradnie mieszkańców mojej wioski, porywa ich, ponieważ, słuchajcie, zbudowałem właśnie dla Eryka też tutaj dom, jest wszystko fajnie, cacy, no nie? Wszystko zaczyna wyglądać coraz bardziej sensownie, ale może zauważyliście, że nie ma tu innych mieszkańców. Gdzie jest reszta moich osadników? I moja teoria jest tylko jedna. Jakby może to być smok, ale raczej to jest jeszcze tritsus. Słuchajcie, wydaje mi się, że tritsus porywa moich wieśniaków, ponieważ znikają oni po kolei i zawsze przed porwaniem tritsus mnie pyta właśnie, co robię. Jestem w kopalni. Dlatego napiszę do niego, że jestem w kopalni i już tłumaczę, dlaczego mam 3 potki niewidzialności w moim ekwipunku. Otóż, moi drodzy, dzisiaj będziemy śledzić Tritsusa, ponieważ chcę go przyłapać na gorącym użytku. Ja nie wierzę, że to jest ktokolwiek inny, albo cokolwiek innego niż jest tritsus. Mi się wydaje, że tritsus porywa moich wieśniaków i dzisiaj chcę to udowodnić, zobaczyć, co on właściwie z nimi robi, gdzie on ich chowa. Kopiesz się po... Co? Jezu! O czym ty gadasz? Nie, szukam diaksów. Okej, to troszeczkę brzmi mało wiarygodnie, bo na tej serii mamy naprawdę dużo diaksów. W końcu tam był portal do świata diamentów. Gdzie on był? On gdzieś tam był, chyba. Nie wiem. Ale każdy go już widział zresztą, oglądałeś ten odcinek. Więc słuchajcie, ja wypiję pierwszą potkę niewidzialności. Mam jeszcze kilka w zapasie, więc w razie czego będziemy mogli odpalić. A teraz słuchajcie, muszę zacząć. Co, gdzie jest Eryk? Tu jest Eryk, okej. Eryk jest przy żółtym domku i tutaj będę czekać na Tritsusa, bo słuchajcie, jak mówię, on chyba ma prosty schemat. Pyta, gdzie jestem, jak nie jestem w domu akurat, to potem znikają moi wieśniacy. Słuchajcie, idzie, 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 widzicie go? Tak. To jest tritsus. Słuchajcie, nie minęło nawet kilka minut, a on tutaj przylazł. Jak zawsze ma wyłączone partikle na szczęście, więc raczej mnie nie widzi, ale skrada się i chce... Tak, on chce ukraść tego wieśniaka, słuchajcie, tragedia. Co on wyjął? Czym on go bije? Co to za paruwa? O mój Boże, Eryk!
Eryk mnie też nie widzi, słuchajcie, on porywa Eryka. Mówiłem, mówiłem, moja teoria jest prawdziwa. Jeż Tritsus porywa moich wieśniaków, ale czemu? Czemu on to robi? Po co? Gdzie on ich prowadzi? On idzie do Smoczej Góry, czy on chce go zaprowadzić? Czy on składa te... Czy on ich składa w ofierze? Czy moi wieśniacy wszyscy są martwi? Tritsus, czy ty ich karmisz? W sensie, czy ty karmisz smoka? Nib. Czekajcie, czekajcie, on idzie do kopalni? Co jest? Podpala kopalnię! Czemu? Okej, to jest bardzo dziwne. Nie dość, że porywa moich villagerów, podpalił mi kopalnię. Czekajcie, muszę to zgasić, zaraz go dogonię. Czekajcie, pyk, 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 szybka akcja. O nie! Co jest grane? Uważaj przy wychodzeniu z kopalni. Czemu? A dlatego popalił, bo myślę, że tam jestem. Zapomniałem o tym moim małym kłamstwie. Co on robi? Gdzie on idzie? On chyba idzie do... Czy to jest jego wioska? Tak, on idzie do swojej... Czy on porywa tych wszystkich wieśniaków do swojej wioski, żeby oni tam mieszkali, bo nie ma swoich villagerów? Nie wiem, czy to jest słuszna teoria, ale zaczyna to tak wyglądać. Tritsu, słuchaj, mordeczko, możemy przeprowadzić innych wieśniaków, nie musisz kraść ode mnie, jeżeli to oglądasz. W sensie, okej, nie oceniajmy, jeszcze nie wiemy wszystkiego, musimy się dowiedzieć reszty. Co to za jakaś kolejna wioska? Dziwne rzecz, słuchajcie, ja nie wiem, co jest grane. Rozwala nasionka i dalej prowadzi. Tak, on ewidentnie idzie do swojej wioski. To jest jakby jedno pewne. Wiemy jedno, ale nie wiem nadal po co. Czemu on to robi? Po co są mu wszyscy moi villagerowie? Teraz, słuchajcie, nie mam żadnych villagerów. Już miałem trójkę. Teraz nie mieszka w mojej wiosce nikt. I tam jest ktoś, kto wygląda identycznie jak Eryk? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Kim ty jesteś? Casey? O mój Boże, nie, to nie jest. To jest też kleryk. Czemu on zbiera kleryków? To jest kolejna kleryczka? Co jest grane? Ile ma tych kleryków? Czy on robi jakąś sektę? Jeżu, co ty odwalasz? Dobra, robi się bardzo dziwnie. Spytam go, a ty gdzie jesteś? Tego może spytam, zobaczymy, czy skłamie, czy powie prawdę. Okej, on polazł chyba tam do wieży. Tak, bo on ma tą wielką wieżę. Ogólnie słuchajcie, pisaliście mi, że Tritsus ma jakieś przejście, tajne przejście. I nie wiem, o co chodzi do końca, ale wydaje mi się, że to całe porywanie wieśniaków, mieszkańców mojego miasta właściwie, ma coś wspólnego z jego wieżą i z jego jakimś tajnym przejściem, o którym za dużo, słuchajcie, jeszcze nie wiem. Gdzie on polazł? Okej, on jest tutaj. Otwarte drzwi, mam nadzieję, że nie słyszał tego. Chyba nie, mógł to robić jakiś wieśniak. I... Co? Co? On tutaj ma tajne przejście. <gasps> Czemu? Dokąd? Czekajcie, jeszcze mam 4 minuty niewidzialności, więc spokojnie, damy radę tutaj pewnie jeszcze zeksplorować wszystko. Co jest grane? On go podtapia? Nie. On gdzieś płynął. Okej, tu jest jeszcze jedna łódka. O nie, nie, nie. Nie mogę płynąć na łódce, on mnie zobaczy. Okej, czemu on tutaj jest? Co jest grane? Jezu, gdzie jest Eryk? Czemu tu jest taki wielki tunel? I przede wszystkim, co to są za dziwne narzędzia? Okej, co za smocze narzędzia, których w sumie nadal nie zrobiłem. Muszę zrobić to wkrótce, bo mam też przecież smocze narzędzia do zrobienia. Co jest grane? Co jest 5? Gdzie on polazł? To chyba był jakiś lag, słuchajcie. Mi się wydaje, że to nie było Tritsusa. Mi się wydaje, że on płynął łódką, tylko to była jakaś ścinka. Okej, to się robi bardzo dziwne. Ja nie chcę stawiać łódki, bo to będzie ewidentnie widoczne, że hej, tu jest pływająca łódka samotna. Co to ma być?
Ej, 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 czekajcie. Czy to jest gigantyczna farma? Co? Ile to ma pięter? What? Czekajcie, to jest farma pszenicy? Farma marchewek? Farma ziemniaków? Ile to ma pięter? Wy to widzicie? To jest chyba największa farma, jaką widziałem w życiu. Co jest grane? I czy na tej farmie pracują villagerowie? Okej, to jest ogromne, słuchajcie. To jest ogromne. To wszystko to jest jedna wielka farma, a tutaj jest... Ojej, to jest What? Czy ta farma produkuje gotowy chleb? W sensie... O, uważaj, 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 on nieraz nie zobaczył, bo on się wkurzył, mi to nic nie mówił. I to w sumie tłumaczy, dlaczego tritsus tak mało nagrywał filmów ostatnio. Czy jakby on siedział na serwerze i po prostu dzień i noc robi tą farmę, zaczyna tak wyglądać. Ale ta farma jakimś cudem robi chleb. Wydaje mi się nawet, że wiem, jak on to mógł zrobić. Wydaje mi się, że tam są wieśniacy, którzy handlują z innymi wieśniakami, którzy dają im chleb, bo tam ci ludzie... O mój Boże, ale to jest genialna farma. Skąd on ma taki projekt? Nie wierzę, że on sam to wymyślił. Patrzcie, tak, tu jest masa wieśniaków i oni wszyscy są, handlują, dają sobie chleb, to jest gotowa farma chleba. What? On zrobił nieskończoną maszynę do robienia chleba. Ale po co mu tyle żarcia? Ja chyba tutaj się wykopię na powierzchnię. Tak mi się wydaje. Tak obstawiam. Nie mam kilofu, bo kompletnie się nie przygotowałem na tę wyprawę. Myślałem, że, nie wiem, nie odkryję aż tak pomapralnych sekretów, ale jednak jest grubo. Okej, on tam jest na dole. Zaraz mi się skończy chyba potka niewidzialności. Muszę uważać, muszę bardzo uważać. On tego chyba nie zobaczył, wątpię, że miał taki render distance, więc szybko zjem sobie potkę. Szybko biorę piasek. Tak, mogę wyjść na dwór, więc tutaj on ma wyjście. Okej, o, nie może mnie zobaczyć. Chyba mnie nie widział na szczęście. Słuchajcie, przejdziemy na dół. On tutaj może pomyśleć, że po prostu nie zamknął wyjścia. A ja policzę te piętra. Czekajcie, jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, 11., 12., 12 pięter. Słuchajcie, ta farma ma 12 pięter i sięga właściwie bedrocka. Ona jest od bedrocka do powierzchni ziemi i produkuje to naprawdę ogromne ilości. Wow. Nigdy nie widziałem tyle żarcia. Ile tu jest marchewek? Co jest grane? Dobra, wiecie co? To mnie bardzo zdziwiło. Ja nie powiem Tritsusowi, że to znalazłem. Ja sobie wezmę może trochę, jakby i tak się nie zorientuję, bo come on, jakby to produkuje jakieś miliard chleba na sekundę, więc wezmę sobie cały ekwipunek jedzenia i wracam na chatę, słuchajcie. Nie mam nic przeciwko, żeby tritsus robił wielkie farmy, ale nie może porywać moich mieszkańców mojej wioski do tego. Jakby come on, tutaj musi ktoś mieszkać. Słuchajcie, naprawdę fajnie się rozwinęło wszystko i właśnie miałem zrobić tą zbroję smoczą, więc pozwólcie, że wam pokażę, jak to zrobiłem i jak ona wygląda. Przetestujemy ją. Okej, więc tak. Mamy, słuchajcie, już bardzo dużo tych To właśnie możemy zdobyć od smoka, jeżeli go strzyżemy, tak? To brzmi bardzo głupio, ale tak to działa w Minecrafcie. I możemy zrobić z tego naprawdę epicko wyglądającą zbroję. Widzicie to? Ej, to jest naprawdę kozackie. To mi się najbardziej podoba chyba w całej grze. To jest najlepsza zbrojka. Jakby jaki swag. Ona wygląda, jakby była enchantowana, a nawet nie jest. Jak to zenchantujemy, to będzie totalny wypas. Przy okazji może włożymy, słuchajcie, trochę tych ziemniaków do przepalania i przydadzą nam się jeszcze jakieś narzędzia z tego, skoro mamy tego tak dużo. Ale słuchajcie, naprawdę bardzo długo schodziło, zajęło mi to kilka dni, żeby zebrać te wszystkie właśnie łuski smoka na te narzędzia i możemy je, słuchajcie, to przetestować delikatnie. Te narzędzia chyba nie są najmocniejszymi narzędziami, chociaż ej, naprawdę nieźle kopię ten cement, co się w sumie nie chcę rozwalać sobie ulic, co ja najlepszego robię? Przepraszam bardzo, nie chcę tego robić, cofam to. Ale naprawdę wygląda epicko, a ten miecz... Nie, ten miecz jest super wypasiony. Wow, serio, to jest kozackie. Musimy opracować plan, bo słuchajcie, tak być nie może. Ta zbroja jest spoko, ja ją sobie zenchantuję, przygotuję fajny ekwipunek, a wy musicie mi pomóc. Potrzebuję twojej pomocy. Napisz mi w komentarzu plan działania. Co musimy teraz zrobić, ponieważ ja bardzo chciałbym odbić moich villagerów. Chciałbym, żeby w tej wiosce z powrotem żyły te domki, żeby tutaj były jakieś inne żywe dusze oprócz mnie. Więc musimy naszych mieszkańców uwolnić, tylko potrzebujemy jakiś plan, ponieważ jeżeli Tritsus się dowie, to będzie przerąbane. Ja nie chcę kolejnej wojny, ponieważ znowu wszystko sobie wysadzimy. To wszystko wybuchnie, tamto Tritsusa wszystko wybuchnie, kolejna wojna, do tego nie możemy doprowadzić. Musimy to jakoś zrobić na spokojnie, więc napisz mi w komentarzu plan działania, jeżeli masz jakiś pomysł, zostaw łapkę w górę, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, subskrybuj ten kanał i koniecznie włącz dzwonek też oprócz subskrypcji, ponieważ nie będziesz mieć wtedy powiadomień, jak tego nie zrobisz, a o to chodzi, żebyś wiedział, że są nowe odcinki. Obserwuj mnie na Twitchu, link masz w opisie, tam właśnie gramy na żywo, między innymi w Minecrafta. A teraz masz na ekranie naprawdę fajny odcinek, który polecam ci, żebyś obejrzał teraz, więc wpadaj na niego i słyszymy się na nim.